Już, już robisz zdjęcia? A więc wszystko zaczynamy, można powiedzieć, od nowa, nowa Tanasówka, nowi bohaterowie, prawie wszystko nowe. Więc witam Was w drugim, tak to powiem, sezonie serii w Tanasówce. Powracam po małym odpoczynku z nową energią i nowymi pomysłami. Dzisiaj zaczniemy od koszenia jęczmienia u Daniela. To jest ten, co ma Zetora około 3-5 hektara jęczmienia. Dzisiaj mamy do obalenia. U nas jeszcze trochę niestety za wcześnie na żniwa. W tym roku złota plantacja pójdzie na pierwszy ogień. Soja też dosyć ładnie rośnie. Cena na skupie, jak patrzyłem, cały czas wysoka, więc może to się bardzo opłacić, ale to dopiero na jesień się okaże. Widziałem wiele pól w okolicy, że jest posiane soją, więc wniosek może być tylko jeden, że soja się opłaca. A tu nasza złota plantacja, która, mam nadzieję, przyniesie ogromne zyski. O Jezu gałęzie, czemu nikt tego nie przycina? Jedziesz bez kabiny i dostajesz niespodziankę. Pamiętam, jak nieraz piłka z tego boiska gubiła się w zbożu. Jak będziemy tu może kosić w tym roku, to też się sprawdzi, czy jakiejś nie ma czasem.
Dawaj, zrób kółko i wtedy też wskoczę, to pogadamy trochę.
Now's the time to hold I see. Is it the so you can see? Time for me to take control. Social life and spaghetti. Find a bond and on case. I keep my
I przez to nie chcę już słomy. Nie wiem, czy nie wyburzę tej obory i wiaty na bele, ale nie wiem, jeszcze się zastanowię, czy mi się opłaci mieć te bydło. Podziwiam was za to, że macie dwie krowy i nie pozbywacie się ich.
Szczerze, to też były plany likwidacji, ale na razie się wstrzymaliśmy i chcemy zobaczyć, jak to wyjdzie. Jeszcze chlew niedługo postawimy, bynajmniej są takie plany.
To elegancko, ja chyba pójdę do jakiejś roboty, choć z moich obliczeń wychodzi, że powinienem się utrzymać z samej ziemi.
Ta skrzynia w tym bizonie coś licha. Ostatnimi czasy jest...
Tej majster, bo do stawów lecimy.
Nie, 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 stój no szkur. No to nieźle. Oby tylko głębiej nie wpadł. Dawaj no tego Zetora linę i może jakoś go wyciągniemy. No to super, miała być zajebista usługa, a jedyne co mamy to utopionego bizona. Wuja mnie zajebie za to całkowicie.
Może uda się go jakoś wyciągnąć, niech przyjedzie szóstką, zawołamy jeszcze dwa mocniejsze ciągniki z sąsiedniej gminy i może go wyciągniemy jakoś.
No i witam Was oglądających nasze przygody. Troszkę mnie tu nie było, ale i nie było po co się pokazywać. Młody zadzwonił, że mam szóstką przyjechać, ale nie mówił po co. Pewnie zakopał się tam, bo to przy stawie, to się nie zdziwię. Muszę kiedyś w hamulce tu zajrzeć, jak będę miał czas, bo trochę za słabe mam wrażenie są. Orzesz kur...